Dobra, wracamy po krótkiej przerwie, bo mi się czas skończył, sorry. To ograniczenie mnie denerwuje bardzo. Nie upewniłem się jeszcze, czy na pewno, więc zobaczymy, jak z tą pierwszą częścią po tej części. Dziwnie zabrzmiało. Tak, skończyliśmy tak, na budowie. Szazownik się tu bawił.
Tak, zabawa!
I to zakopałem.
Ja sobie zdobywałam mięsko.
Ta pijama.
A, znowu gravel, Jezu.
No wiem, tego Gravela!
I jeszcze słyszę zombiaka.
Tego Gravela jest tu od groma.
Czy mogę wejść
Ej!
Szazownik, bo cię prawie w łeb trafiłem.
Ja chcę flinta. Później coś spalimy.
Czy mogę sobie wejść na górę góry?
Nie.
Obraziłem się na ciebie.
No bo gościu, no weź, ile można.
Dobra, to my tu będziemy chyba dalej budować, co nie?
No tak, tu się będziemy budować, tylko poczekajcie, pozbędziemy się tego walonego gravela.
Grawla. Ej, a ja może tego grawla od góry zaskoczę?
Ej, szazownik, no kurde, nie kop tego nobnie, no.
A co to jest? A, o ten gravel.
Jajco.
O ten gravel chodzi.
No żeby nie było go widać, no to brzydkie przecież jest. Czekaj, bo w sumie czekaj, tu trzy kratki, kurde, stone'a jest.
Masz rację.
Ja to zakryję koblem już. Dach w sumie też można całego z kobla zrobić, bo... O, w mordę. <laughs> Mi gravel przed oczami stanął.
Co?
Znowu noc zachodzi.
Co ty?
Znowu?
Postaw w środku pochodnie.
Ja postawiłem.
Dobra, pozbędźcie się jeszcze tego gravela. O i sweet. Dobra, i to będzie nasz pierwszy domek, tylko jeszcze jest jedna sprawa.
Dobra.
Wyjdźcie stąd.
Ja zrobię trzy.
Biorę stąd crafting table. A, nie, ty robisz drzwi, to weź najpierw zrób.
Ała!
Tu daj mi ten, szazownik, daj mi torcza tutaj.
Albo nie, wiesz co sobie.
Ile chcesz?
Jednego tutaj mi daj, połóż.
Dobra, masz.
Kto by chciał drewno, niech robi drzwi.
Masz.
Dobra.
Ja mam drewno, dużo desek mam strasznie.
No. Aha, dobra, mam torcza.
Pięknie. Ej, ja mam 4 drewna.
O ja, ale ten czas szybko leci. Przed chwilą mieliśmy 14,5 minuty, a teraz mamy 11. Ale to leci. Ale to szybko leci. Dobra, drzwi są zrobione. Wchodź tam, szacownik, ale zamknij się za sobą, bo z łaski swojej mógłbyś zamknąć te drzwi. Bo ja tutaj...
To mi to...
Ja tu tworzę! Ja tu tworzę! Ci.
Mam trochę kobla i stworzyłem piecyk.
Dobra, to zrób go. Z łaski.
Ja mam...
Chodź. Ej, czekajcie, muszę się na chwilę tych drzwi pozbyć.
Dobra.
Rozwal je na sekundkę. To ja jeszcze tu... Bo ja mam tylko kilka zwykłego wooda, to... Pozbądź się tych drzwi.
Pozbyłem się.
Rozwal ten blok. Ja tu drewno. I postaw te... Nie, tych już nie trzeba było. Boże.
Żal, mam buta. O, już nie mam.
Dobra, naprawić. Dobra. Suń się.
Ja mam jeszcze trochę drewna, mogę tutaj poukładać.
Właśnie.
Ale takiego nieprzerobionego? O, dobra, to fajnie. To ustawiaj.
Mam jeszcze 10.
To słuchaj, te cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Patrz, zaznaczę ci.
15. 15 jest potrzebne.
Ej, ja sobie postrzelam do zombiaka,
Nie, słuchaj, nie potrzeba aż tyle, patrz. Zrobimy tak.
trochę tutaj mało. Ej, a w...
I patrz, patrz, patrz teraz. Suń się, karmazynowy. I tu. No akurat
Ładnie wygląda.
A, uwaga.
jeszcze tu by się dwa przydały, ale to potem.
Nie, już więcej nie.
Ja mam dwa flinty.
No to flint to se weź wsadź, wiesz gdzie.
Daj mi flinta.
Chciałbyś!
Ja mam dużo. Ej, Brazyliano, gdzie cię wcięło? Ej, jak tam zlazłeś, to mogłeś z łaski... Ale to mogłeś chociaż czerwone kwiatki załatwić.
A gdzie są?
Dobra.
A zombie poszło.
Aha, dobra, tyle mamy. Ej, gdzie crafting? Kurde. Ktokolwiek stoi na...
Ja mam zapasowy.
Karmazynowy, złaź z tego. Sunąć się. O dobra, ja go mam.
Ej, trochę powiększmy tą haciendę.
Nie, taka na początek, potem się rozbuduje, zobaczysz zresztą.
No. Ej, ja chcę mieć sufit z szkła.
Kurde, karmazynowy, bo mi ciągle pod pikak włazisz. Dziadzie ty, dziadzie ty, dziadzie ty.
Idę sobie postrzelać z tarasu do zwierząt.
Czekajcie, pozbędę się jednej pochodni na chwilę.
Ej! Wiktor, dołączysz do ciebie, dobra?
Tylko znajdź zwierząt.
Krowa!
Nie krowę masz znaleźć się tu.
Święta krowa.
Ej, zombie, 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 Wiktor! Chodź, tak, bób!
Święta krowa indyjska.
Ta, ulubione zwierzę tego karmazynowego.
Ej, patrz, tam się zombie kąpie!
To jest durszlaka ulubione zwierzę, ale durszlak dzisiaj nie może z nami wystąpić.
Ta.
Niestety.
Słuchaj, macie chesta? Jak nie macie, to ja zrobię.
Ej! A kogo zostałem?
No nie!
Nie mam.
No to ja robię, jak zwykle.
Ej, zróbmy takie schody, człowiek, bo jest trudny dostęp.
Nie, wcale nie, widzisz? O.
Dobra, chesta mamy. Schody, ej, słuchaj, takimi bajerami to się zajmiemy potem, wiesz, jak będziemy mieli więcej kobla czy coś. Dobra, na razie tutaj wchodzimy.
Dobra.
Wiecie co, wełna by się przydała, żeby pójść spać, ale możemy przeczekać noc po prostu.
Nie, ja chcę zapolować na Endermana. Patrzcie, pajączki!
Szazownik, właź do środka, bo zepsujesz cały plan, właź. I Braziliano też ma wejść. Ale no po co oboje drzwi otwierasz, dziadzie? Dobra, to robimy przerwę, żeby przeczekać noc i widzimy się za chwilę, nie? Dobra, witamy ponownie, tym razem już z rana. Uuu, ale się wyspałem. A, znaczy nie, bo nie poszłem spać. <laughs> Dobra, jak widzicie, widok jest zajebisty.
Patrz. Oh my god!
Dobra, to co, idziemy teraz polować na coś? Mamy...
Ja właśnie poluję na creepery.
Nie, na potwory to innym razem. Teraz weźcie, chodźcie na przykład drewno czy coś, kurde, skołować.
Ja idę na te krowy, bo tutaj się strasznie dużo krów spawnuje.
Ej, to dobra, to ja
Dobra, to kto chce iść na krowy, ten idzie na krowy. Ja robię
Ja idę na creepery.
Uwaga, robię teraz podróżnego crafting table. Podróżny crafting table to inaczej, po prostu crafting table.
Ja już taki mam. Już taki mam.
Ta? Taki na podróże, nie?
No, tak zapasowy jakby co.
O!
No, do kieszonki.
TNT! Kto ma TNT?
Nie, creeper wybuchł.
A potem może zbudujemy trochę TNT.
Oh yeah, oh yeah. A to trzeba creeperów ubić, wiesz ile.
Tak myślę, tak.
Ja już mam jednego poison powder.
Ale zbierajcie sadzonki, bo może bo zrobię sobie ogród bonsai.
Jaki ogród bonsai, człowieku, zrobimy po prostu zwykłą hodowlę.
O! O! A jakby co, to ja mam dużo klejów, to...
Ile masz?
Poczekaj.
Ej, czemu ty klepiesz moje drzewo?
Tutaj jest strasznie dużo
4 64 i 9 jeszcze.
A ja mam 19.
Brazyliano, jeśli chcesz więcej nie...
Ej, to robimy cegły, ceglany se domek zrobimy, ale opcja.
Tak, ale chodźcie tu do mnie, bo tutaj normalnie mam tyle gliny, tylko nie chce mi się jej zbierać. Normalnie już widzę tutaj ze 3 staki.
A gdzie jesteś?
Owca!
A karmazynowy, gdzie jesteś?
Owce znalazłem!
Ej, a daleko jesteś od nas?
Nie, przy tej naszej górze mniej więcej.
Mniej więcej to powiedz gdzie.
Ej, no Brazyliano, nie uciekajcie, bo ja sam zostanę.
Jestem w wodzie przy górze.
No, to wiem, gdzie jesteś. Dobra, ale to muszę, ale tam muszę pobiec, bo nie zdążymy z czasem. W czasie się nie zmieni. O, widzę cię.
Ja też.
Gdzie jesteś?
Ja pobiegłem do karmazynowego. Ty, ale z tej strony to lepiej ta góra wygląda niż z tamtej perspektywy.
O, tu jest. Ja zbieram ten klej.
Gdzie?
Ja już tutaj...
Bo to TNT.
Wiesz co?
Ta piosenka super do wysadzania.
Tego Czarek, może tam się potem osiedlimy, tam na tamtej płaskiej górze, bo jest taka fajna.
Ty ile? Ej, tu glina jest chyba.
U
No mówię, wiesz ile tu
No.
nas też.
gliny? To jest, nie wiem, 8 stepów gliny, to plus te bagna, bo podobno na bagnach strasznie dużo gliny jest.
Ale ona jest głęboko. Ej, patrzcie, ile kałamarnic. Ej, ale...
Ej, ej, chodźcie do mnie, tutaj też jest taki fajny widok takiej góry płaskiej, takiej normalnie
Czekajcie, ja glinę kopię.
Ja też.
prosty.
Gdzie ty polazłeś? Ojej, bambus!
Ktoś mnie wali.
Bambus, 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 mój, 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 mój.
Gdzie?
Ktoś mnie walił.
Mój bambus.
No za... No weź, cham!
Dobra.
Ej, zabijajcie krowy, żeby później...
To nie fair, no ja za daleko jestem.
A ja go nie chcę, weź sobie.
Zabił krowę, morderca.
O,
Jaka morderca!
Zostaw mnie, ja tu jestem.
Ej, rzeczywiście, ej! Słuchaj, karmazynowy, wiem co zrobimy. Na górze tej góry, na której jesteśmy, zrobimy jakiś budynek i zrobimy taką ekspansję na drugą stronę.
Tam, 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 tam gdzie patrzę teraz.
No na tę górę, co ty mówiłeś, że też możemy się osiedlić.
No taka płaska fajna.
Ile bambusów?
Taka fajna płaska.
No ej,
Ludzie, ile tu jest gliny?
No bo to jest bagna, zobacz ile tu jest glin, tu widzę już 3 staki.
Ta, ja czekajcie, ja kaktusa też zbieram.
dobra, ja będę w domku.
Kaktus dobry jest.
Tak,
Ja później będę.
weź jeszcze piasek bo tego.
Piotrek, a ty gdzie spadasz?
Na kolację.
No dobra, to smacznego.
Właśnie, weź jeszcze.
I wróć jak najszybciej, nie? O Jezu, ile tu bambusu, ludzie! Trochę daleko poleciałem, ale warto było. Bambus pro.
Ej, Czarek.
Dużo.
O,
Wiem, dużo gliny, a ja tu dużo bambusu, człowieku, mam. Nie odpuszczę.
Ej, tu jest więcej gliny niż u JJ Jokera.
Nie porównuj do JJ Jokera, bo to jest chamstwo.
No nie?
Tak. Za to odkryję
Nie można go kopiować.
Wiem.
Tylko jak nas wiem.
No dobra, to nam podpowiedzą widzowie i tyle, no bo
Ej, gdzie jest?
Ej, widzieliście jakie epickie drzewo?
przecież nie musimy koniecznie sami.
O, Czarek.
Ja płynę do szazownika.
Gdzie ty tej gliny masz tyle? No tu widzę jeden blok.
Ja?
Tam jest drugi jeszcze.
Tutaj, chodź do mnie.
Ej ludzie, ale chodźcie szybko pod tę naszą górę, bo mamy jeszcze 2 minuty.
Widzę Wiktora! Znaczy...
Idąc w moją stronę, to zobaczcie, spójrzcie w dół, ile gliny jest.
Oto TNT.
Ta, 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 ta.
Widzisz? Można się od tego uzależnić.
O tak, tak. Ej, obiecaj, że ją puścimy, gdy będziemy wysadzać.
Dobra, mamy nieco, mamy ponad minutę jeszcze. Dajecie. Na Wałbrzych.
No dobra, to się...
Na Wałbrzych.
Chodzę już na górę.
Na Wałbrzych.
Ile macie gliny wszyscy razem?
Ja nie mam, ja krowy ubijałem.
Ja mam 64.
Ja mam 19 krowiego mięsa.
O, to dobrze.
Ej, patrz, jak to fajnie wygląda. Co nie?
No, chyba. Ej, jak masz tak dużo gliny, szazownik, to chodź zrobimy cegły. Bo ktoś mówił, że ma węgla trochę.
O. Ja...
Ja mam trochę węgla, 30 około.
Ej, patrzcie, tu jest węgiel.
A kto miał 64 podobnież?
Ja ale zmarnowałem na pochodnie.
No to po co? Gość...
Mam jeszcze parę piecyków, mam jeszcze 2 piecyki.
Ja poczekaj, nie, to nie ja miałem, to ja miałem wcześniej. To chyba Brazyliano tyle miał.
<laughs> O cholera!
Co?
To trochę ich zrobiłem.
No ale on ma jeden stak gliny, człowieku.
Starczy?
Szazo, właś.
Ja też mam jeden stak gliny.
Idę, idę.
Też mam jeden stak gliny.
To ma węgiel.
Ja mam węgiel, już wam daję.
Dobra, dawaj trochę.
Proszę.
Dawaj. Ej, ej, mi zabrałeś.
No bo ja wrzucę go w jedno miejsce.
Ja idę jeszcze... Ja idę wykopać trochę węgla, dobra?
Wrzucam. Ej, wiem jak zrobimy, Szazo. Wiem jak zrobimy.
Co?
Łap połowę. Dałem ci połowę tego węgla.
Spoko. Ile nasiesz?
I do innego piecyka wrzuć jeden stak.
Ja tutaj węgla jeszcze kopię, jakbyście chcieli, okej?
Mam jeszcze 19 gliny.
A ja 17. 16. Ej, schowajmy coś do skrzy... Ej! Kto miał tyle desek?
Jakich desek?
No bo tu ponad 2 staki.
Ja wrzuciłem tylko pół, 30 wrzuciłem tylko.
Ej, czy bierzemy swoje rzeczy, tak? Ej, to mój jest...
No, takie najważniejsze rzeczy. Ja wrzucam kaktus, bambus.
Kto to ma?
Ej, już czas minął, słuchajcie.
Co? Kiedy?
Niemożliwe. Czekajcie, to zrobimy kolejnego.